Was wszystkich. E, kochani, trzy dni temu rozmawiałam z jedną kobietą z Mariupola. I trzy dni temu rozmawiałam z jedną kobietą z Mariupola. Ona przez osiem dni siedziała w piwnicy bez światła i bez dostępu do choćby promyczka ze słońca. 8 dni ona w podwale, u nie i nie była Za każdym razem, kiedy spadała bomba, ona się zastanawiała, czy to na nią. И каждый раз, когда летела бомба, она задумывалась, может быть, в этот раз она летит на нее. И она поведела такие слова: "Чувам все, как в пекле". И она сказала такие слова. Я чувствовала себя как в аду. Богу, людей ее там Но благодаря Богу люди спасли ее оттуда. Люди сон в ста не с пивницы Люди могут спасти кого-то из подвала. Ale jest taki, kto może uratować człowieka nawet z piekła. No jest kto, kto może nawet z To, co się dzieje teraz na ziemi, to jest wola ludzi. To, co происходит сейчас na земле, to человека. To, że jest wojna, to że tam niedaleko od nas jest Auschwitz, to jest wola ludzi. от niedaleko od nas есть od jest всё это to людей. To nie jest wola Boga. Это не воля Божья. Dlatego modlimy się, niech będzie wola Twoja, jak jest w niebie, tak i na ziemi. Поэтому мы молимся, пусть будет воля твоя, как на небе, на небесах, так и на земле. Od wieków toczy się wojna duchowa. Уже много столетий идет война духовная. I w tej wojnie duchowej walczy Bóg. с и в этой войне духовной сражается Бог с дьяволом и не вальчи и они не сражаются за территорию только вальчи о твоё сердце они сражаются за ваше сердце и то до тебе należy децизия кто выигра и тебе принадлежит решение кто одержит победу кто выигра твою душу? кто одержит победу над вашей душой чи Бог выигра тебе для неба Одержит а ли победу Бог и приобретет вас для себя? Чет ябл выиграет твою душу для пекла? Или дьявол выиграет вашу душу и заберет ее в ад? Так само, как люди вальчон тераз о Восточной Украине, чего Украина? Точно так же, как люди сейчас сражаются за Украину. Путин хочет, чтобы Украина належала до него? Путин хочет, чтобы Украина принадлежала ему. А украинцы хотят, чтобы она до них? А украинцы хотят, чтобы Украина принадлежала им? И так само твоя душа? И точно также с вашей душ. Bóg chce, żeby ona należała do niego. Bóg chce, żeby wasza dusza przynależała jemu. I Diabeł chce, żeby wasza dusza należała do piekła. A diabeł chce, żeby wasza dusza poszła wad. I to wasza decyzja jest I w, twoja, w, wasze решение, twoje решение. Do kogo twoja dusza będzie należeć? Komu będzie przynależać twoja dusza? Lepiej by było, żeby na ziemi rządził Bóg. Lepiej by byłoby dla nas, jeśli by na ziemi правил Bóg. Niż żeby rządzili ludzie jak teraz i diabeł. Ciem, jeśli by управляли землёй люди, jak сейчас i diabeł. I to do ciebie należy decyzja. I решение za wami. I do ciebie należy decyzja, czy będziesz się modlić. I za wami решение, будете ли вы молиться. Tymi słowami. E tymi słowami. Niech będzie wola twoja. Buś będzie wola twoja. Jak w niebie, tak i na ziemi. Tak na jak na niebie, tak i na ziemi. Niech będzie wola twoja, jak w niebie, tak w moim sercu. Buś przyjdzie wola twoja, jak w niebie, tak w moim sercu. Jak w niebie, tak w moim życiu. Jak na niebesach, tak i w mojej жизни. Война, которая сейчас идет в Украине, она которая сейчас в закончится. I wojna o twoje serce też się skończy. I wojna za wasze serce тоже Wojna o twoje serce skończy się w momencie, gdy umrzesz. Wojna za wasze serce zakończy się, kiedy wy umrёcie. Dla niektórych to będzie za 80 lat, a dla innych za 8 lat. Z niektórymi to случится przez 80 lat, z niektórymi przez 8. Wtedy zakończy, zakończy I I sądem, uh, Wtedy zakończy się wojna o twoje serce. Takda się сражение za wasze serce. I staniesz przed sądem najwyższego. I wy przedstaniecie przed sądom wszechw po jednej stronie będą twoje złe uczynki, po drugiej twoje dobre uczynki. Z jednej strony będą dobre dzieła, z drugiej strony złe. I kiedy przyjdzie Jezus i powie, ten człowiek jest mój. I że ten A ja jestem sędzią, powie Jezus. Jezus powie, ja, ja". Ten człowiek jest mój, wszystkie jego grzechy wziąłem na krzyż. I on skaże, że ten człowiek należy do mnie i ja wziąłem jego grzechy wziąłem na krzyż chostade i jechz do nieba. Takda pojdz na niebo. A jeżeli Jezus ciebie nie pozna. No jeśli Jezus nie uznaje ciebie. To choćbyś miał od tąd do księżyca tyle dobrych uczynków. Nawet jeśli będzie u ciebie dobre dzieła od ziemi do miesiąca. A po drugiej stronie będzie tylko jeden zły uczynek typu kłamstwo. A na второй na второй чаще бесов будет только один плохой поступок, например обман. To nie będziesz czysty i doskonały. Taka nie możesz być полностью i doskonały. Ważniejsze jest wyratować się z piekła, niż z piwnicy w Mariupolu. Ważniejsze, spastić się od ada, czy z podwala w Mariupoli. I to, co dzisiaj robimy, to pomagamy ludziom uratować się z piekła. I to, co my robimy сегодня, мы pomagamy ludziom spastić się z ada. Ratuj się z piekła. Спаситесь jako своего Pana и Примите Иисуса, как своего Господа и Спасителя. Аминь.